Gotów. Powoli zbliżamy się do końca naszego ten K S M Challenge, bo już dzisiaj ósma zasada dekalogu. Dbaj o zdrowie i rozwój fizyczny. I można zapytać, czy trzeba ćwiczyć, żeby być zbawionym? Pewnie nie, ale nie jako K S M-owicz. Tak jak już mówiłem, w życie K S M-owicza wpisany jest ciągły rozwój. Ale to nie tylko rozwój umysłu czy ducha, ale także rozwój ciała. Powinniśmy cały czas chcieć się rozwijać i czerpać, e, z tego rozwoju jak najwięcej korzyści. Rozwój fizyczny uczy nas wielu rzeczy. Uczy nas wyrzeczeń, pewnego rodzaju ascezy, yy, oraz oczywiście współpracy w przypadku, e, różnego rodzaju sportów. Dlatego dzisiaj, e, trochę o tym pomyślmy, trochę nad tym się zastanówmy. Aktywność i to franciszkowe, e, zejście z kanapy po prostu, e, poprawia nasze samopoczucie i pomaga nam się ciągle, ciągle rozwijać. Dlatego dzisiejsze wyzwanie brzmi: raz dziennie wykonam jakąś aktywność fizyczną. I tutaj w zależności od tego, ile kto ma czasu, e, ta aktywność fizyczna to może być spacer, to może być bieganie, e, czy może wieczorem jakieś krótkie ćwiczenia, brzuszki, inne tego typu rzeczy. Chodzi o to, żeby cały czas, e, o ten choćby nawet drobny kroczek iść do przodu. I to już tyle. E, do zobaczenia już w następnym odcinku. Gotów! Czasu. Bądź gospodarny, oszczędny, słowo dobro szanuj.